Ciebie czczę pragnę i ważę samego nad wszystkie dobra, Tyś u serca mego. Najwyższe dobro, najwyższe dobro, Tyś w najwyższej cenie. Sam jeden u mnie, sam jeden u mnie, nad wszystko stworzenie. Amen.
Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi.
I z duchem Twoim.
Pragnę serdecznie powitać wszystkich na dzisiejszej niedzielnej Eucharystii Mszy Świętej, którą będziemy sprawować w następujących intencjach. Ksiądz Tadeusz modli się za Ewę i Pawła w 7. rocznicę ślubu. Uprasza również Bożego Błogosławieństwa dla Kingi i Jacka z okazji 8. rocznicy ślubu i ich dzieci. Ja będę modlił się we własnej intencji. Przeprośmy teraz najlepszego Boga za wszystkie nasze grzechy, ludzkie słabości, zaniedbania w życiu duchowym, abyśmy mogli z czystymi sercami złożyć tę najświętszą ofiarę. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem. Moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję zawsze, wszystkich aniołów i świętych, i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie.
Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Amen.
Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami.
Zmiłuj się nad nami.
Chwała na wysokości Bogu, a na ziemi pokój ludziom dobrej woli. Chwalimy Cię, błogosławimy Cię. Dzięki Ci składamy, bo wielka jest chwała Twoja, Panie Boże, Królu Nieba. Panie Synu Jednorodzony, Panie Boże, Baranku Boży,
Synu Ojca,
który gładzisz grzechy
świata, zmiłuj się nad nami, który gładzisz grzechy świata, przyjmij błaganie nasze, który siedzisz po prawicy Ojca, zmiłuj się nad nami.
Tylko
Tyś jest święty, tylko Tyś jest Panem,
tylko Tyś
najwyższy, Jezu Chryste. Módlmy się. Wszechmogący Boże, okaż miłosierdzie swoim wiernym i pomnażaj w nich dary swojej łaski, aby pełni wiary, nadziei i miłości zawsze wiernie zachowywali Twoje przykazania. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen.
Czytanie z Księgi Rodzaju. Pan ukazał się Abrahamowi i pod dębami Mamre, gdy ten siedział u wejścia do namiotu w najgorętszej porze dnia. Abraham spojrzawszy, dostrzegł trzech ludzi naprzeciw siebie. Ujrzawszy ich, podążył od wejścia do namiotu na ich spotkanie. A oddawszy im pokłon do ziemi, rzekł: O Panie, jeśli darzysz mnie życzliwością, racz nie omijać Twego sługi. Przyniosę trochę wody, wy zaś raczcie obmyć sobie nogi, a potem odpocznijcie pod drzewami. Ja zaś pójdę wziąć nieco chleba, abyście się pokrzepili, zanim pójdziecie dalej, skoro przychodzicie koło sługi waszego. A oni mu rzekli: Uczyń tak, jak powiedziałeś. Abraham poszedł więc spiesznie do namiotu do Sary i rzekł: Prędko zaczyń ciasto z trzech miar najczystszej mąki i zrób podpłomyki. Potem Abraham podążył do trzody i wybrawszy tłuste i piękne ciele, dał je słudze, aby ten szybko je przyrządził. Po czym wziąwszy twaróg, mleko i przyrządzone ciele, postawił przed nimi, a gdy oni jedli, stał przed nimi pod drzewem. Zapytali go: Gdzie jest twoja żona Sara? Odpowiedział im: W tym oto namiocie. Rzekł mu jeden z nich: O tej porze za rok znów wrócę do ciebie, twoja zaś żona Sara będzie miała wtedy syna. Oto słowo Boże.
Prawy zamieszka w domu Twoim, Panie. To zamieszka na Twej górze świętej. Ten, kto postępuje nienagannie, działa sprawiedliwie i mówi prawdę w swym sercu. Kto swym językiem oszczerstw nie głosi. Kto nie czyni bliźniemu nic złego, ubliża swoim sąsiadom. Kto za godnego wzgardy uważa złoczyńcę, ale szanuje tego, kto się boi Pana.
Kto dotrzyma przysięgi dla siebie niekorzystne, kto nie daje swych pieniędzy na lichwę, nie da się przekupić przeciw niewinnemu. Kto tak postępuje, nigdy się nie zachwieje.
Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Kolosan. Bracia, teraz raduję się w cierpieniach za was i ze swej strony dopełniam niedostatki udręk Chrystusa w moim ciele dla dobra Jego ciała, którym jest Kościół. Jego sługą stałem się z powodu zleconego mi wobec Bożego włodarstwa. Mam wypełnić posłannictwo głoszenia Słowa Bożego. Tajemnica ta, ukryta od wieków i pokoleń, została teraz objawiona Jego świętym, który Bóg zechciał oznajmić, jakie jest bogactwo chwały tej tajemnicy pośród pogan. Jest nią Chrystus pośród was, nadzieja chwały. Jego to głosimy, upominając każdego człowieka i ucząc każdego człowieka z całą mądrością, aby każdego człowieka przedstawić jako doskonałego w Chrystusie. Oto Słowo Boże.
Alleluja, alleluja, alleluja. Otwórz, Panie, nasze serca, abyśmy uważnie słuchali słów Syna Twojego. Alleluja.
Pan z wami.
Z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus przyszedł do jednej wsi. Tam pewna niewiasta imieniem Marta przyjęła go w swoim domu. Miała ona siostrę imieniem Maria, która usiadłszy u nóg Pana, słuchała jego słowa. Marta zaś uwijała się około rozmaitych posług, a stanąwszy przy nim rzekła: Panie, czy ci to obojętne, że moja siostra zostawiła mnie samą przy usługiwaniu? Powiedz jej, żeby mi pomogła. A Pan jej odpowiedział: Marto, Marto, martwisz się i niepokoisz o wiele, a potrzeba mało albo tylko jednego. Maria obrała najlepszą cząstkę, której nie będzie pozbawiona. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Marta i Maria. Dobrze znamy tę historię, Kościół przypomina nam ją raz na jakiś czas, bo jest piękna i bardzo pouczająca. Jest ważna dla nas, chrześcijan, ponieważ od początku właściwie w historii Kościoła interpretowana była w kontekście kluczowych dla naszego ludzkiego życia powołań. Marię widziano jako tę, która uosabia życie kontemplacyjne, zanurzone w modlitwie, oddane Panu Bogu, a Martę jako tę, która odzwierciedla, ilustruje powołanie apostolskie albo życie świeckie. Oczywiście jest to ogromne uproszczenie, zwłaszcza kiedy Marię stawia się wyżej tutaj w tym opisie i mamy też w historii inne wyjaśnienia tej Ewangelii. Przytoczę jedno z nich. Mistrz Eckhart, mój współbrat, dominikanin żyjący na przełomie XIII i XIV wieku, główny przedstawiciel, twórca właściwie szkoły mistyków nadreńskich, mówił mniej więcej tak w swoim komentarzu do tej dzisiejszej Ewangelii. To nie z Marii mamy brać przykład, ale z Marty. Maria jest dopiero na początku drogi do Pana Boga. To jest taki rodzaj zachwytu jak przy zakochaniu. Ona jest przy Panu Jezusie, oczywiście słucha Go, ale to jest dopiero pierwszy etap. Marta ma ten etap już dawno za sobą. Nie tylko słucha Pana Jezusa, ale również potrafi Mu usługiwać, potrafi zauważyć innych wokół siebie i ich potrzeby, potrafi wyrazić swobodnie swoje uczucia, akurat dość negatywne względem Marii w tym opisie i tak dalej, i tak dalej. To jest dojrzałość. To jest już pewna dojrzałość. Marta przeszła drogę, która jeszcze jest przed Marią. Zwracając się do Marty dwa razy, też podkreśla to mistrz Eckhart, Marto, Marto, dlaczego martwisz się i niepokoisz o tak wiele? Pan Jezus też pokazuje związek, ścisły związek pomiędzy kontemplacją a działaniem. Nie ma jednego bez drugiego. Jedno z drugim jest jak te dwie siostry. Jedno jest siostrą drugiego. Doskonałość w działaniu bierze się z bliskości z Panem Jezusem. Z całą pewnością Marta słuchała również słów Pana. Była bardzo blisko, krzątała się, podawała do stołu. Nie ma co do tego chyba większych wątpliwości. Poza tym na pewno była też ciekawa, tak po ludzku, co tam Pan Jezus Marii mówi. A więc Marta jest doskonalsza. Łączy coś, czego dopiero zaczyna uczyć się Maria. Dzisiaj w pierwszym czytaniu słyszymy o gościnie w domu Abrahama pod dębami Mamry. Pan Bóg przychodzi do Abrahama w trzech osobach. Najprawdopodobniej Abraham nie ma pojęcia, że to Pan Bóg, może coś przeczuwa, nie wiemy, ale zobaczmy, jak bardzo jest gościnny, jak bardzo jest wrażliwy i pokorny w tej sytuacji. Oddaje pokłon przybyszom, nie weryfikując, kim są, nie pytając ich o ich tożsamość. Oddaje im pokłon, chociaż sam jest potężny. Abraham jest kimś. Według ówczesnych kategorii dorównuje królom swoim statusem. Nie zagaduje, ale od razu zabiera się do pracy, tak jak Marta. I razem z Sarą dzielą się z tymi gośćmi tym, co mają najlepszego w domu. To jest pokora, to jest stwarzanie przestrzeni. Wierzę, że można to samo powiedzieć również o Marcie. Ona z troską prosi Pana Jezusa, by kazał jej siostrze wstać, bo obawia się, że Maria pozostanie w tym stanie bezczynnej błogości, zasłuchana w Panu zbyt długo i to przeszkodzi jej w rozwoju, to ją jakoś zatrzyma, nie poczyni postępów. Moi kochani, to jest ważna lekcja dla nas. Zobaczmy, zdarza się czasem, ja akurat niedawno miałem taką sytuację, ale zdarza się, że ktoś przesiaduje godziny w kościele, bardzo długo się modli, a jednocześnie zaniedbuje swoje podstawowe obowiązki, również względem bliźnich, żona męża, mąż żonę, dzieci. Bywa, że ktoś zaniedbuje swoją pracę, jest w takiej postawie niedojrzałość, jest pewna ucieczkowość też, bo łatwiej jest spędzić kilka godzin w kościele, niż zmierzyć się z konkretnym problemem wśród najbliższych, czy w jakimś środowisku, w którym funkcjonuje. Czasem naprawdę łatwiej jest spędzić kilka godzin w kościele, niż uczciwie porozmawiać, szczerze, z żoną, z mężem, z dzieckiem, które sprawia problemy.
Moi kochani, mistrz Eckhart mówił, że o takich osobach też, że to jest pokusa, która polega na tym, że szuka się bardziej przyjemności czy takiego chwilowego ukojenia niż realnej. I wszystkim nam, wszyscy jesteśmy w drodze, na różnych etapach pewnie, ale wszyscy jesteśmy w drodze, wszystkim nam jakoś to grozi. Nie tak dawno temu przyszedł do mnie młody mężczyzna, gdzieś w moim wieku, no młody, <laughs> nie chcę sobie schlebiać, <laughs> na pewno po 40. I przyszedł taki zasmucony dość mocno i mówi otwarcie od razu: proszę ojca, bo moja żona, niewiele młodsza od niego, moja żona ciągle jeździ na jakieś rekolekcje. Wynajduje sobie w internecie, zapisuje się po całej Polsce. Ciągle gdzieś jeździ. A tu jakieś warsztaty, a tu dni skupienia, a tu, no właśnie, takie czy inne rekolekcje. Kiedy wraca do domu, to właściwie nie da się z nią rozmawiać. Jest w takim stanie ducha, że widać inny świat, tak? Trudno nawet nawiązać z nią kontakt. I ja się martwię o nią. Mamy dwie córki dorastające, one potrzebują matki, a jej ciągle nie ma. Nie pracuje też ta żona. Moi kochani, to była ważna rozmowa też dla mnie, bo ja miałem takie poczucie w trakcie, że ten człowiek jest o wiele bliżej Pana Boga, mimo że mu się nie narzuca, jak sam stwierdził, i o sobie, i o swoim życiu, niż ta jego żona. Pan Bóg odpowiada łaską.